A to jest kolejny odcinek z Happy Wheels. No dobra, więc co sobie możemy tutaj zagrać? Dobra, może najpierw sobie weźmiemy to. Dobra, bierzemy. O nie, to jest głupie, ale dobra. Możemy zagrać. Oj, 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 dobra. Oj, co tu pisze? No super. No po prostu super. Dobra. Może weźmiemy takie. Może weźmiemy. O, tutaj. Może jeszcze tak, tak. I czekam. Ja czekam. Przepraszam, że się tak długo ładuje, ale nie wiem, coś mam słaby net. Dobra, udało się, więc może teraz to sobie zagramy. Tak! Tu! Dobra. <coughs> Przepraszam za kaszel. What? Co tu się dzieje? O, super! Oho! O, teraz będzie... A, ja. O, grubaski! Yeah! Oho, jaki to jest zacne. Jestem na miejscu. Przepraszam, że wyłączyłem głos. Po co wziąłem bez start? Dobra, nie chciałem bez startu. Może tu idziemy sobie, dobra. Przepraszam was, że... Dobra, wychodzę. Przepraszam was, że gram bez głosu, ponieważ... Bez głosu, co ja gadam, przecież gadam teraz do was. Że gram bez dźwięku w grze. Ponieważ by mnie zagłuszał, bo mam słaby mikrofon. Yeah! Yeah! What? O, tak. To jest piękne. To jest, przepraszam was za te. Tutaj to się włączają. Ale dobra, i jeszcze raz, jeszcze raz.
Kurde. O, przepraszam was za to. Dobra, więc ja to wychodzę z tego. Może to weźmiemy. Dobra. O. Ojoj. Oj. Dobra, to nie tak miało wyglądać. Oho, ho. Uff. Jak tutaj Oj nie. To też tak nie miało wyglądać. Dobra, to jest dla mnie za trudne, bo ja jestem normalnie tak słaby, że nic nie umiem. O, może to. Tak, to jest dobry wybór. Może weźmiemy naszego dziadka. Okej. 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 Co mam tu zrobić? Mam chyba pójść w powietrze. Nie, to mnie przewyższa. To mnie przewyższa. Może to... Tak, tak, może to. A może nie. O, tak. Oh yeah. Ops, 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 ops. Dobra, może najpierw lodzie. Będę ją nazywał Lodzia. Yeah, double! Wow! Yeah! Nie ma to jak Happy Wheels. Yeah! Oh yeah! Oj, przepraszam was, nie, nieważne. Nieważne, co tam było. Ups, ups, ups. O nie, zabije mnie! Ale się położyło idealnie, normalnie. Aha, dobra. Jej! Headshot! Jest, walnie w... O ja! Usiadł jak skoczek narciarski. What? Co się z nim stało? Łohoho. Oj, co ja... Nie chciałem tego brać! <laughs> Co ja zrobiłem? Dobra, boom. Raz. O, jesteś za ciężka, nie podniosę cię. Idź. Sobie. Yeah! Double kill? Nie. What? Co ja mu przedziurawiłem? O nie! To musiało boleć. O nie! Dobra, wychodzę z tego, bo już mi się trochę to nudzi. Dobra, może weźmiemy teraz to, ponieważ dużo osób w to grało. Ej, nie, tak, tak, dobra.
Na 3 tysiące. O, ja w to grałem już. To będzie trudne. Nie chcę tak umierać. Klocki, klocki. Kurde, walić klocki. Już się nie bawię klockami, więc wychodzę. Wychodzę. Może weźmiemy to. Tak. Nie wiem, czy dzisiaj już to brałem. O nie, to jest takie lamerskie. Nie rozumiem w ogóle, o co tu chodzi, ale dobra. Mogę zagrać. Kurde, dobra. To jest zbyt kolorowe. Nie lubię koloru. W to chyba grałem, tak? W to grałem, tak? W to grałem. Więc może wezmę to ostatnie. No, o! O je, o, ups, ups. Niedługo ten odcinek dobiegnie końca. Kurde. Jej! O! O, front flip. No skaczaj, no. No skaczaj, no. Skaczaj. No, mały cieniasie, skaczaj. Chyba że duży jesteś. To D. What? Co się wygiął? <laughs> Haha. Ja! No nie, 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 tego nie zrobię. To jest głupie. <laughs> Wszystko jest głupie. Dobra, może to tak zrobimy. O nie, <laughs> nie umieraj. Dlaczego umarłeś? Dobra. Restartujemy! Patrzcie, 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 patrzcie. Aj, patrzajcie, patrzajcie. Patrzajcie. O, ja, udało się. Nie, nie udało się. Chyba nie do końca się udało. No prowadź ten rower, nieudaczniku. Jeszcze raz. Teraz idziemy na szybko. Ups, ups. Dobra. Już pozbyliśmy się jednego dzieciaka. Nie! O, teraz drugiego. Ojej! I w ostateczności mnie. Dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Więc cześć.